Cześć ludziska, jestem GoSiQ i witam was w kolejnym odcinku z gier netowych. Dzisiaj gramy w Diner City, czyli jak mam tu na górze jeszcze wyżej napisane, konkurencyjne restauracje. No czyli mam restaurację jakoś i konkuruję z inną restauracją. Quality high i start game. Moją restauracją nie będzie sushi, nie lubię sushi, lubię burgery. Tutorial levels. Bla bla bla. Aha. Serving speed. O. You can build. Aha. Okej. A, czyli muszę uzyskać 100%. A, to już w kółko leci, dobra. Ja jestem sobie taką restauracją i mogę kupić albo balony. Gdzie jest moja konkurencyjna? Halo? A, to jest... A, wiem, co to jest. To jest takie tutorial, nie? O. I tu na przykład nie ma tej restauracji, tej sushi. Co nie? Kupię sobie balony i lecę dalej. O, kupił sobie, kupił sobie. Okej, ale jestem i tak do przodu. Kupuję to. Okej. I mnie... O! Kupię lampki. Neon lights. Okej. Lecimy dalej. A ja mam szybciej ten... Szybciej mi odchodzą, więc więcej ludzi do mnie przychodzi. No mam już 17%, no dopiero 8. O 10% więcej mam w ogóle, nie? Fajnie. Okej, lecimy dalej. To serving speed jest dobre. Dobra, kupię zaraz głośniki. A już. O, tancerza mogłam kupić. <laughs> Okej, nieważne. Bo on jest jeszcze 50. No to 50 niewiele mi dało. Okej. Lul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 . Kupię to. Serving speed i tabliczkę. Aha, nie mogę. Teraz mogę. Tabliczkę. O, to czyli teraz idę... No super. Czy teraz idę łeb w łeb z nim? I chyba sobie na tego sobie włączę pokazanie myszki, czy jakkolwiek się to nazywa. Bo na przykład teraz nie wiecie, co ja klikam, co robię, co nie, nie wiem. No można się połapać w tym, gdzie mam myszkę, ale tylko ci, którzy wiedzą, o co w tej grze chodzi. Na przykład taka ja, jakbym kogoś oglądała, to bym nie strzeliła za grosz.
Serving speed. Znowu kupimy. Teraz kupimy krzaczorki. I lecimy dalej. I udało mi się! Jej, musiałam przerwać z powodów technicznych. No, miałem 100%. Oni mieli 55. Dobra, continue. Lecimy z levelem pierwszym. To był tutorial, przypominam. Oczywiście serving speed pierwsze. On sobie kupił tutaj balony. Mnie to nie obchodzi. <laughs> Szczerze mówiąc. Teraz sobie kupię balony. On sobie kupi tabliczkę. No już. Strzałka. Nie, kupił sobie te światełka takie. O to sobie kupił, o to. Neon lights. A ja teraz sobie kupię to. On jest na razie do przodu, ale że u mnie przychodzi więcej klientów i szybciej ich obsługuję. No, że szybciej ich obsługuję, to więcej klientów do mnie przychodzi. Więc na razie ja jestem jakby do przodu, co nie? Okej, dodamy sobie to. On ma co prawda już 3 dodatki, czy nawet 4, ja mam 2. Ale to mnie nie obchodzi, co nie? Bo mi chodzi o speed serving, o szybkość podawania. Na polski, nie? Dobra, on kupuje sobie fajnie, fajnie, mamy i tak po 4% równe. No ja mam nawet coraz więcej, no. I to jest logika. Ode mnie idą zadowoleni klienci, a od niego co? Gówno. Tancerza sobie kupimy. Dobra. I strzałka. I zauważyłem, że oto mam na górze dzień, który mam 6 na 15 dni. Czyli mam chyba 15 dni na zapełnienie do 100%. O, widzicie, ja mam 10%, on ma 7%. Więc to jest takie właśnie serving speed. A tak głośniki kupię. I clean! Nie mogę za co. A co jak wystartuję grę? Będą do mnie przychodzić. O, przychodzą do mnie. No to po co mam cleanować? Ale niezadowoleni. Dobra, to już cleanuję, no. No dawaj jeszcze kasę. Jeszcze kasę, dobra.
No trzeba było zaklinować, no. Znaczy, że wyczyścić. No już. Dalej. O, mamy już 13%, nie? I mamy praktycznie to samo, co on. On nawet lepiej, bo ja mam jeszcze szybkość podawania. O, wiem co kupię. To kupię. Gdzie? A, tu. To jest po prostu oni, klienci będą sobie tutaj zachodzić i będę dostawać za to kasę. To jest też spoko. Ta strzałka co? Wow! What the fuck? To było hardkorowe. <laughs> Serio. Czegoś takiego to ja jeszcze nie widziałam. To ja sobie kupię. Lecimy jeszcze raz. Ło! Złodziej! Nie! Moja restauracja została okradziona. Czemu? Co to jest? A, to są kamery. Security system. Okej. I jeszcze serving speed. Jeszcze raz. Nie wiedziałam, że taka opcja w ogóle istnieje, co nie? Zarąbiście. O, tutaj sobie klienci zasiadają. Kupię country menu. Okej, niech będzie. Jakieś jeziorko kupił, czy co to jest? Serving speed. O Boże. Recepcję kupię. Fuck yeah. I zaraz wygram jeszcze tylko 20%. To niewiele. Satelity. A czemu by nie? Szybciej serving speed. On ma 21 slotów. I tak wygrałam. No. <laughs> Spoko. Kontynuować nie będę. Może zrobię z tego jeszcze jakiś jeden odcinek. Ale w to wątpię, więc dzięki za oglądanie. Trzymaj się i cześć.